Słyszę śpiew.
Wiedźmin pokręcił głową. Milwa parsknęła.
O mamy masz, poeto.
Cicho! Zamknijcie się, ktoś śpiewa, mówię wam. Nie słyszycie?
Geralt ściągnął kaptur. Milwa również nadstawiła uszu. Po chwili spojrzała na Wiedźmina i w milczeniu kiwnęła głową. Muzyczny słuch nie zawodził trubadura. To, co wydawało się niemożliwe, okazało się prawdą. Stali oto w środku lasu, wśród mrzawki, na drodze zasłanej trupami, a dobiegał ich śpiew. Od południa ktoś nadchodził, śpiewając raźnie i wesoło. Milwa szarpnęła wodze karosza, gotowa do ucieczki, ale Wiedźmin powstrzymał ją gestem. Był ciekawy, bo śpiew, który słyszeli, nie był groźnym, rytmicznym, dudniącym wielogłosowo śpiewem maszerującej piechoty, ani buńczuczną piosenką kawalerzystów. Zbliżający się śpiew nie budził lęku. Wręcz przeciwnie. Deszcz szumiał w listowiu. Zaczęli rozróżniać słowa piosenki, wesołej piosenki, zdającej się w tym pejzażu wojny i śmierci czymś obcym, nienaturalnym i absolutnie nie na miejscu.
Czemuż to tak wesoła ta leśna bestyja? Widno jeszcze nie żonata, kiedy tak wywija. Umta, umta, hu, hu.
Jaskier nagle zaśmiał się, wyciągnął spod mokrego płaszcza lutnię, nie bacząc na sykania Wiedźmina i Milwy, szarpnął struny i zawtórował na całe gardło.
Patrzaj ta, tam na łęgu wilczek łapy wlecze, łeb spuszczony, chwost skulony, z oka łezka ciecze. Czemuż to ta bestyja taka zasmucona? Widno wczoraj ożeniona albo zaręczona.
Odwrzasnęły z całkiem bliska liczne głosy. Huknął gromki śmiech. Ktoś przenikliwie zagwizdał na palcach, po czym zza zakrętu gościńca wyłoniła się dziwna, acz malownicza kompania maszerująca gęsiego, rozbryzgująca błoto rytmicznymi uderzeniami ciężkich buciorów.
Krasnoludy.
Stwierdziła półgłosem Milwa.